Wiadomości z Małopolski.
Konkursy z nagrodami, strefa symulatorów, lekcje europejskie, urodzinowy tort i muzyka na żywo to tylko część z wielu atrakcji, które czekały na wadowickim rynku na uczestników pierwszego z serii pikników rodzinnych Małopolska Zachodnia – Kopalnia Możliwości, zorganizowanego z okazji 20 lat Polski w Unii Europejskiej.
Promujemy tutaj nie tylko fundusze europejskie w tej skali całościowej, ale przede wszystkim Fundusz Sprawiedliwej Transformacji, który jest funduszem blisko 260-milionowym, oczywiście w euro, z przeznaczeniem tylko i wyłącznie dla czterech powiatów, czyli powiat wadowicki, oświęcimski, chrzanowski i olkuski, jako w pewnym sensie rekompensata za cały proces transformacji, który w różnym zakresie, w różnych tych powiatach się odbywa. Te środki są skierowane zarówno do przedsiębiorców, są skierowane na przekwalifikowania, są skierowane na różnego rodzaju szkolenia.
Podczas pikniku można było zobaczyć wystawę obrazującą, jak Małopolska zmieniła się dzięki wsparciu środków europejskich. Wydarzenie było także okazją, by odwiedzić na przykład punkt informacyjny Funduszy Europejskich lub bliżej poznać takie projekty jak na przykład Eko Małopolska czy Teleanioł.
Osoby, które zjawią się u nas na stoisku, mogą się dowiedzieć na temat naszego projektu, jakim jest Małopolski Teleanioł. To jest projekt, który jest skierowany dla osób potrzebujących wsparcia w codziennym funkcjonowaniu. Mogą to być osoby starsze, młodsze, z niepełnosprawnością, ale też mieszkające samotnie, które po prostu potrzebują jakiejś formy wsparcia. Każda osoba otrzymuje taką opaskę życia, która może tak naprawdę im pomóc w sytuacji kryzysowej, gdy na przykład zemdleją, czy coś im się stanie. Nasze Centrum Teleopieki dostaje sygnał, że coś jest nie tak, może wezwać karetkę, także to jest duże wsparcie dla osób, które na przykład mieszkają samotnie.
Goście, którzy przychodzą na dzisiejsze spotkanie, mogą dowiedzieć się najważniejszych informacji, co to jest Unia Europejska, kto wchodzi w skład Unii Europejskiej. Dzieci i młodzież mogą posłuchać krótkiej lekcji o Unii Europejskiej. Możemy zapoznać się z informacjami dotyczącymi, jakie mamy korzyści z tego, że jesteśmy w Unii Europejskiej, ale oczywiście w naszych punktach informacyjnych również możemy udzielić informacji, jakie są formy korzystania ze środków funduszowych.
Piknik nieprzypadkowo odbył się w Wadowicach. To miasto, które dzięki funduszom europejskim przeszło niezwykłe zmiany.
Wadowice są jednym z tych miast, które naprawdę bardzo mocno w ostatnich latach się rozwijały. Zrealizowaliśmy setki inwestycji w ciągu 5 lat. Ich łączna wartość przekroczyła 300 milionów złotych. I udało się zrealizować właśnie dzięki środkom z Unii Europejskiej, ale również rządowym, redystrybuowanym przez Urząd Marszałkowski. Są wielkie inwestycje takie jak remont dworca PKP w Wadowicach, remont dworca PKS w Wadowicach, park and ride, ścieżki rowerowe, ale też dziesiątki małych inwestycji i w mieście, i w sołectwach.
Dużo można się dowiedzieć o funduszach europejskich, bo wydaje mi się, że obywatele tacy często nie mają świadomości, na co te pieniądze idą, a jest to jakby dużo pieniędzy, wydaje mi się, często bardzo rozsądnie wydatkowanych.
To podoba mi się, można pobrać materiały, zobaczyć, jest to świętować.
Główną atrakcją wieczoru był koncert Maryli Rodowicz.